Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Dobry materiał mam dzisiaj, naprawdę mam fajny materiał, ale przedtem pamiętajcie, łapka do góry, dwa razy łapkę w dół, ten przycisk to jest dół, proszę nacisnąć dwa razy. Pamiętajcie, subskrypcja i komentarz jakiś fajny pod tym filmem, bym bardzo ładnie widział. A co w tym filmie będzie? Słuchajcie, w ostatnim filmie, który wam chciałem, znaczy który nie chciałem, tylko wam zaprezentowałem już de facto, tak? Pokazywałem wam przeglądarkę internetową Microsoftu na Linuxie, Microsoft Edge, nie na Winnie, tylko natywną, natywną. A wiecie, co mam dzisiaj dla was? Przeglądarkę internetową. <laughs> Ale bardzo fajną, dość nietypową, myślę, na którą wiele osób być może się zdecyduje, wiele osób być może się nie zdecyduje, bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam. A o co chodzi? Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o Vivaldi. Uuu, dzień dobry, Vivaldi. Kojarzycie? Ja to jeszcze na Windzie kiedyś używałem, byłem bardzo, bardzo zadowolony z pewnych tam różnych dziwnych rzeczy, które tutaj są. Między innymi przede wszystkim z fajnych rzeczy a propos kustomizacji, czyli ustawiania wszystkiego, gdzie chcecie, jak chcecie i tak dalej. Mianowicie można to fantastycznie sobie tutaj ładnie poustawiać tą przeglądareczkę, ale nie jest to rzecz najważniejsza. Ja używam, tak jak już mówiłem w niejednym filmie, to jest Manjaro. Ja używam Vivaldi Snapshot, to jest tak zwany nightly, chyba nightly snapshot do instalowania z A U R. Z A U R. No, jeżeli chodzi o inne przeglądarki, to zaraz tutaj zobaczymy. Ok, już mamy tutaj otwarte stronki, otwarte stronki mamy, można sobie pobrać prawdopodobnie, nie wiem, nie sprawdzałem, z własnego repozytorium, ale uwaga, najnowszej wersji Snapshot, tej deweloperskiej, która ma wbudowanego, uwaga, klienta i kalendarz. Nie odpalicie w normalnej wersji Vivaldi, którą macie w repo. Dlatego trzeba sobie pobierać specjalną wersję deweloperską, tak? Tak zwaną wersję deweloperską. Robimy to na przykład na Manjaro oczywiście z A U R, na A, w A U R, w A U R, a resztę prawdopodobnie można poszukać sobie w debach, tylko to nie jest wersja trzy cztery, tylko chyba nowsza. Za to chyba to wy mnie wszyscy tutaj zjecie. Smacznego. Same cięcia w tym filmie, bo się nie przygotowałem. Słuchajcie, snapshot, najlepiej wersję trzy pięć R C jeden, numer dwa tysiące sto piętnaście sześćdziesiąt siedem, gdyż w niej, dopiero w niej znajduje się ten prototypowy yy, klient mailowy, jak mi się fajnie zrymowało bez kitu. Jak się tam dostać? Hmm, jak się tam dostać? Piszemy sobie Vivaldi, dwukropek, I teraz Experiment powinno być coś takiego. Zaznaczamy sobie kalendar, mail futures, ewentualnie dodatkowe rzeczy, jeżeli chcecie mieć je odpalone. Tutaj to mamy, jest enabled, pięknie. I teraz pojawia nam się tutaj ikonka piękna, pocztowa i dajemy sobie tak, ustawienia Vivaldi poczta. I mamy tutaj ustawienia, możemy sobie wszystko ładnie pokonfigurować i mamy wtedy klienta mailowego w przeglądarce. Plus do, do kompletu mamy tutaj y, kalendarz, możemy również sobie ładnie zrobić konto, no bo też na stronie Vivaldi to wszystko ładnie nam synchronizować bez najmniejszego problemu, tak? Więc bomba. Ja tego nie robiłem, nie potrzebuję, bo ja używam Thunderbirda, który jest dla mnie ok, ale być może niektórzy z Was z chęcią taką funkcję w tym Vivaldi sobie tutaj za, zaprezentują. To nie, tylko po prostu się z niej ucieszą, powiem w ten sposób, tak? Vivaldi, co to w ogóle kurde jest? Bardzo fajny projekt, co prawda, uwaga, o zamkniętym, zamkniętym kodzie źródłowym, tak? To niektórzy się już załamali, a i pan no, z tym Ubuntu. W każdym razie jest mnogość konfiguracji, o której mówiłem. Można normalnie sobie tutaj zrobić bardzo, bardzo fajnie wszystko poustawiać. Łącznie co ja bardzo lubiłem ustawiać karty tak. Konfiguracji jest tyle, że plazma chyba wysiada. <clears throat> Pozdrawiam wszystkich posiadaczy plazmy przy okazji. Sorry, muszę coś przepić. W każdym razie, jeżeli chodzi wam o grzebanie w przeglądarce i wkurza was ten pasek na górze albo na dole, to po prostu tutaj jest potęga. Naprawdę jest bomba. Jeżeli ktoś ma panoramiczny monitor, szeroki, kurde, nie tracisz góry, dół w ogóle, to możesz sobie te karty ustawić, gdzie de facto można powiedzieć chcesz. W samej konfiguracji, tak jak mówiłem, to jest po prostu multum. Ja nie będę tego omawiał, bo tego jest za dużo. Przyznaję się, że dawno jej nie używałem jednak, mimo wszystko, ale pamiętam, pamiętam jeszcze za tych czasów, jak tego siedziałem sobie na tym systemie Microsoftu, to używałem właśnie Vivaldi. Naprawdę byłem bardzo, bardzo z tego tematu zadowolony. Jak to się spisuje w tej chwili? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Ludzie ogólnie są zadowoleni. Yy, więc po prostu są, jest obsługa gestów. Jak widzicie, tutaj jest po prostu tyle funkcji, że ustawienie tego to jest przynajmniej z jeden dzień, <clears throat> żeby sobie samemu do siebie po prostu temat dostosować. Naprawdę myślę, że warto sobie to ogarnąć, zobaczyć, jak to działa, po co to działa, na co to komu działa i czy w ogóle działa. Jest to przyjemne, możemy sobie karty oznaczać, możemy sobie karty grupować, zamykać, odświeżać. No naprawdę możliwości jest full. Jest bardzo płynnie, jest sympatycznie, możemy naprawdę zrobić tutaj dużo, dużo ciekawych rzeczy. Z tego co zauważyłem, niestety nie ma tutaj tłumacza.
Tłumacza nie ma dlatego, że jak wiadomo, silnik tłumaczący Google jest płatny i po prostu panów z Vivaldi, tudzież towarzystwa z Vivaldi, tudzież pani z Vivaldi, tak, nie stać na to, i żeby coś takiego zaimplementować, a szkoda, bo gdyby to był tłumacz, to miałbym teraz bardziej większą rozkminkę, czy Edge, czy Vivaldi, bo Chrome'owi bym po prostu podziękował. Czasami zmiany są potrzebne, tak? Jak najbardziej są nam po prostu potrzebne. Jeżeli chodzi o blokowanie reklam, teoretycznie ono tutaj jest włączone, jest jakiś tam bloker. Hmm, zaraz zobaczmy sobie, gdzie on tutaj jest. Ustawienia powinno być blokowanie, coś takiego. Blokowanie trackerów i reklam. Bez blokowania blokuj trackery, reklamy, wszystko zablokuj cholerę, powiem to tak. I zrobimy test, zrobimy mój ukochany test, czyli W W W, co wpiszę? Teraz możecie chwilkę, żeby wpisać w komentarzach, jaką tutaj świat Linuksa wpiszę stronkę internetową, a potem przekonacie się, czy mieliście rację, tak. Zapraszam bardzo, kurde, takie reklamy mnie tak denerwują, że głowa mała. No pudelek, na co innego mogę wpisać? Pudelek, pudel, pudelek, nie umiem tego wpisywać, P L. Okej. To już dalej chyba nie będę wchodził. Ja wiem, że oni muszą z czegoś żyć, ale to ma być blokada reklam, a nie dawanie mi reklam na twarz. Oj, Vivaldi, Vivaldi, daliście du... Uo. Dobra, okej, koniec. Nie ma blokady reklam, panowie i panie, sorry, chyba że to się ją włącza. Nie ma dostępu. Oczywiście, że nie ma i nie będzie mieć dostępu. Było fajnie do czasu, aż nie odpaliłem tego. W każdym razie, może tutaj trzeba coś jeszcze bardziej ustawić albo zainstalować. No jest, blokuj trackery i reklamy. Ciekawe, jakie te reklamy są blokowane. Słuchajcie, a jest coś takiego jak uBlock, uBlock Vivaldi, <clears throat> uBlock Origin Chrome Store. O, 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 dodaj, dodaj, działa? Hurra! Mamy blokadę reklam. Ha, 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 bym pokazał to, co Linus Torvalds Nvidii, ale jego, jego, jemu kanału nie zamknęli, zatem by pewnie tak zrobili na pewno. <clears throat> No to testujemy reklamy, proszę bardzo. Wszyscy skaczemy, ręce do góry, tak? Cała sala za teges, no. Działa, działa, dobra, uBlock chodzi, czyli to jest oparte na Chromium, już wiem, albo na Chrome, super, brawo, fantastycznie, panie Bartku. Dobra, słuchajcie, mamy bloker reklam, jest ok. Mamy przeglądarkę szybką, bo jest naprawdę fajnie, mamy ją ładnie konfigurowaną do kompletu, bomba. Teraz jeden bardzo ważny temat, o którym już powiedziałem wcześniej. Closed source, czyli kod zamknięty. Dla niektórych oznacza to środkowy palec dla Vivaldi, niestety dla Vivaldi, tak? Kurde, gdyby to było tłumaczenie stron internetowych, to ja ostatnio sprawdzałem U S A, nie? U S A kropka com, <clears throat> to naprawdę ja bym jeszcze większą rozkminkę, czy jak wyjdzie ten pełny Edge, czy wziąć Vivaldi, czy, czy właśnie Edge'a, tak? Natomiast nie ma tutaj niestety translatora. A nie będę przeklejał stron internetowych gdzie indziej, żeby translację mieć. Sorry, ale nie. Tak, wiem, było się uczyć języków. Sorry, za późno, wolałem mieć co innego. Trochę tuszy było ważniejsze niż uczenie się języków. Słuchajcie, no no kurde, jest, działa, jest klient mailowy, to jest nowość. Tak jak mówię, to trzeba sobie zainstalować wersję snapshot, abyście byli zajawieni, a naprawdę te, te zakładeczki tutaj to robią, robią robotę, to jest pierwsza sprawa. O jednej rzeczy nie powiedziałem, popatrzcie, co można sobie tutaj zrobić. Ha! Orzeszku! No nie mówiłem o tym, nie powiedziałem o tym, że można sobie ładnie dzielić stronki internetowe, płynnie do kompletu, robić parę zakładeczek. Jest naprawdę, jak ktoś potrzebuje tego typu pracę, tego typu workflow, jak najbardziej tak. Są tutaj notatki, zrzuty ekranu, wszystko jest pod ręką. Kurde, jakby było tłumaczenie stron na żywo. No niestety, ale dodatkowo jeszcze możemy sobie tutaj włączyć boczny paseczek z wyszukiwaniem, z jakimiś godzinami, z innymi cudami, biankami, kalendarzami, sprawdzaniem poczty i tak dalej. Tutaj wszystko ładnie jest. I naprawdę, no fajnie jakby było tłumaczenie stron internetowych. Tego mi tutaj, kurczę, po prostu w tym temacie całym, że tak powiem, brakuje. Fajnie, jest naprawdę w porządku, jest w miarę lekko, działa jak widzicie w porządku. Funkcji jest dużo, mi tam closed source, non-free i tak dalej zupełnie nie przeszkadza. To nie jest temat dla mnie, jakiś, jakiś tabu, nie wiem, i że w ogóle skreślę dane oprogramowanie albo coś. Oczywiście szanuję innych, którzy, którzy będą po prostu zniesmaczeni czymś takim, okej, nie ma sprawy. W każdym razie, tak jak mówię, no kurde, a właśnie, jeszcze jedną rzecz, którą chciałem tu sp- sprawdzić. KeePass X C Vivaldi. Działa? Działa czy nie działa? Zobaczmy, jak działa, to zostaje tylko tłumaczenie stron. No i nie został, ok. Nazwijmy sobie Vivi. O, ho, ho, ho! Działa! No to mam rozkminkę, bo zostaje tylko tłumaczenie stron, czyli rzecz dla mnie de facto najważniejsza, bo robiąc dla was jakieś testy, recenzje albo szukając informacji, dziewięćdziesiąt pięć procent stron jest w językach obcych. Wiadomo, angielski, nie wiem, tam ukraiński, chiński, francuski, nie wiadomo, tam jakiś niemiecki. Kurde, zróbcie, błagam, Vivaldi, zróbcie tłumaczenie stron i macie świata Linuxa po swojej stronie.
Nawet wam reklamy będę w filmach puszczał z wielką przyjemnością. Że macie tłumaczenie, tak? Że macie tłumaczenie. No i tyle. Jak widzicie, działa. Yy, działa KeePass X C w porównaniu do Edge'a. Może tam to zrobią, żeby to zrobili, to będzie bomba po prostu. Miejmy taką nadzieję. W każdym razie, tu sobie można wszystko pięknie pokonfigurować, poustawiać. Ustawień jest tyle, że tak jak mówiłem, przynajmniej parę dni sobie nad tym posiedzicie. Jakby ktoś będzie chciał się połapać. Są różnego rodzaju wyglądy, przeglądy. Wszystko może wyglądać inaczej. Możecie sobie dokonfigurować motyw samego, daną kartę. No naprawdę, jest tego po prostu tyle możliwości, że tony, tony grzebania po prostu, ustawiania i tak dalej tutaj jest. Powiem jeszcze raz, brakuje mi tłumaczenia stron internetowych na żywo. Do idealnej dla mnie, perfekcyjnej przeglądarki. Kurde, powiem jak ten pan z takiego kanału jednego. No, no i tyle. Słuchajcie, Vivaldi, Vivaldi. Fajna przeglądareczka, polecam sobie zainstalować, jak ktoś ma ochotę, zajawkę i tym podobne rzeczy. Yy, czy ja wam pokazywałem, jak to zainstalować? Chyba nie, chyba właśnie nie. Trzeba będzie cięcie zrobić. Ja robię tak szybkie, szybkie cięcia, że turbo the moment wysiada, on by przyciął dwa razy, no nie? <laughs> Dobra, yy, to mamy tak, stronka będzie oczywiście w opisie, vivaldi kropka com, blog, desktop, Vivaldi trzy pięć R C jeden, tak? Zjeżdżamy sobie tutaj na dół i mamy, proszę Państwa, mamy, mamy oczywiście Deba, R P M A, mamy tutaj dla Arma malinkowego, jakby ktoś potrzebował. Wersje stabilne również tutaj są dostępne, można sobie to ładnie pościągać. Możecie, znaczy, kurde, jeżeli chodzi o snapshocie, o którym już chyba już mówiłem, czyli ta wersja trzy pięć R C, ona jest dostępna na pewno na Archu i na Manjaro jest dostępna w A U R. Jest, bo tak to uruchomiłem zresztą, tak? Natomiast dla innych albo kombinujecie z debem R P M-em, albo macie problem, bo tutaj kodu źródłowego nie ma. Nie ma, bo jest zamknięty, więc sorry. Tyle. Vivaldi. Piękna, fajna przeglądareczka, podoba mi się. Naprawdę mi się, kurczę, kolejna przeglądarka zaczyna podobać. Tylko co? No to, to jest dla mnie po prostu olbrzymi, olbrzymi problem, powiem to w ten sposób, to tłumaczenie stron. Ja naprawdę mi się z tego Chroma przesiadł na coś innego, ale nidyrydy. Na razie po prostu, że tak powiem, nidyrydy, nidyrydy, nidyrydy. Dobra, Vivaldi na Linuxie, sprawdzone na Manjaro, co już powiedziałem. Co? Zapraszam na kolejny filmik. Jak się podobało, łapka do góry. Jak się nie podobało, to proszę dwa razy kliknij łapkę w dół, tak, komentarz do kompletu.
Co tam jeszcze, dobry człowieku? Słuchaj, pod filmem jest taka ikonka czytaj więcej, tam masz Facebooka, masz Discorda, naszego kanałowego Discorda, jest kilkaset osób, pomagają sobie, naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemne community. Pozdrawiam wszystkich gorąco z Discorda jak najbardziej. Jest link do PayPala, jakbyś chciał wspomóc ten kanał finansowo. Jeżeli chcesz coś mi wysłać, napisz maila, dogadamy się, jak najbardziej, nie ma najmniejszego problemu. Co jeszcze, dobra człowieku, wspaniały dobra człowieku? Wszystko. Vivaldi. Vivaldi na pingwinie, wersja trzy pięć R C z klientem mail wbudowanym. Zapraszam do następnego filmu. Cześć!